Witam wszystkich wędkarzy. Dziś jest troszeczkę nietypowy film, ponieważ będzie kręcony w garażu. A czemu w garażu, to za chwilę Wam opowiem. Podwyższony stan wody, padający deszcz uniemożliwia poprawne wędkowanie, dlatego postanowiłem sobie, że pokażę Wam mój niedawno kupiony kołowrotek. Jest to Ryobi Slam pięć tysięcy. Nowość w dwa tysiące czternastym roku. Jak podaje producent, kołowrotek jest wytworzony z tworzywa N C R T. Jest to połączenie karbonu i tytanu. Kołowrotek ma sześć łożysk, przełożenie pięć do jednego, pomieści około dwustu metrów żyłki zero trzydzieści trzy. No i jak to bywa na firmie Ryobi, szpula jest tylko jedna, nie ma szpuli zapasowej. Szpula jest wykonana prawdopodobnie z aluminium. Z wyglądu zewnętrznego powiem Wam, że kołowrotek cieszy oko, karbonowe wstawki dodają mu charakteru i co najważniejsze, podczas zwijania nie lusterkuje. Ze spraw mechanicznych. No i właśnie dlatego jestem tu w garażu. Powiem Wam, że szału nie ma. Jak wyobraźcie sobie, że jak kołowrotek z takiej klasy może źle nawijać żyłkę i robi piramidkę. No to jest po prostu niewybaczalne. I tak samo posiada luzy na rotorze i także prawdopodobnie łożysko posiada luz w obudowie na korbce. Następnie zaskoczyło mnie to bardzo, ponieważ kupowałem kołowrotek przez internet, nie miałem styczności nigdy w nim w rękach. Nie pasuje do uchwytu Fuji. Dlatego musiałem mocowanie kołowrotka troszeczkę przerobić, żeby nie latało w wędce, ale i tak nie dopracowałem jeszcze tego do końca. Po miesiącu użytkowania powiem Wam, że ogólnie jestem zadowolony, naprawdę. Jest super precyzyjnie działający hamulec. Tak, ale, ale tylko, że po prostu trzeba ten kołowrotek dopracować, żeby po prostu on miał smak, żeby wędkowanie miało smak, żeby to po prostu, po prostu wszystko cieszyło. Ale to już jak będę go przerabiał, jak, go będę, jak będę mu kasował luzy, jak go będę unowocześniał, to pokażę w innych filmach, dlatego Was już nie chcę zanudzać tutaj. No zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję wszystkim za oglądnięcie. No i jak zawsze życzę połamania, nawet i z garażu. Trzymajcie się.